Siema, siema ziomki, ziomeczki. W dzisiejszym filmie będzie nóż Esee sześć versus Kokos. Czyli przeciwko kokosowi, tak? Kokosa będziemy świeżego otwierać. Kokos chyba nie będzie miał szans. Oh yeah. Już chyba do wody doszliśmy. Nie jeszcze. Okej, teraz ostateczny cios spróbuję zrobić mu. I mamy wodę. Moi drodzy, kokos nie ma szansy do tego noża. Wyciągniemy wszystko wodę z tego kokosa. I przetniemy kokosa na pół, ponieważ spróbować trzeba, czy jest mięso w środku. Czy nie ma. Miękisz. Jak widzicie, z jednego kokosa dużo, dużo wody wychodzi. Jest tak ponad szklankę. No okej, trzeba go łajzę na pół teraz rozciąć, tak? Poszedł. No, miękisza nie ma. Ale okej, moi drodzy, jak widzicie, kokos nie ma porównania do tego noża. Nóż jest nie do zniszczenia. Dzięki za oglądanie. Życzę wam bardzo miłej, miłego dnia. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, nie zapomnij dać suba. I jedna rzecz jeszcze, co ekwipunek dźwigany codziennie. Ostatnio Esee robił re, e, recenzję. Zapomnieli powiedzieć, że w tych nożach macie dożywotnią gwarancję, nieważne co z nim zrobisz. Okej, siema, na razie.